Zaczynam, czy czekam na brawo? Dobry wieczór. pierwszego sierpnia. Koncert Taylor Swift w Warszawie. Była to druga największa tragedia, która dotknęła to miasto zaraz po Powstaniu Warszawskim. drugiego sierpnia. Drugi koncert Taylor Swift w Warszawie. Była to trzecia największa tragedia, która dotknęła to miasto zaraz po Powstaniu Warszawskim i pierwszym koncercie Taylor Swift. trzeciego sierpnia. Trzeci koncert Taylor Swift w Warszawie. Była to czwarta największa tragedia, która dotknęła to miasto zaraz po Powstaniu Warszawskim, pierwszym koncercie Taylor Swift i drugim koncercie Taylor Swift. Trzeba jej przyznać jedno, z dnia na dzień robi coraz lepsze koncerty. czwartego sierpnia, czwarty koncert Taylor Swift. Nie, żart, nie było czwartego, ale w ogóle to jest ciekawe, że trasa koncertowa Taylor Swift nazywała się Eras Tour, a ona zrobiła koncert w Warszawie nie Eras, tylko E trzy razy. piątego sierpnia, podczas odbywających się w Paryżu Igrzysk Olimpijskich dwudziestoczteroletni Armand Duplantis pobił własny rekord świata w skoku o tyczkę, pokonując wysokość sześć dwadzieścia trzy, co udowadnia, że biali jednak potrafią skakać. Po prostu potrzebują do tego kija. sześć dwadzieścia trzy to również początek numeru telefonu typa, któremu moja była skoczyła na tyczkę. Tak, tak, pobiła tym samym rekord skoków w bok, osiągając wynik cztery przecinek cztery przecinek zero fagasa w miesiąc. Marta, serio z kurierem? Jezus Maria. Przepraszam, prywata. Nie. szóstego sierpnia Ukraina rozpoczęła ofensywę na terytorium Federacji Rosyjskiej w obwodzie kurskim, czym udowodniła, że rosyjskie groźby użycia broni atomowej są tak samo wiarygodne jak zapewnienia o wierności mojej byłej. Marta, kurwa, z kurierem D P D. Jezus. Przepraszam, pry-, prywat. dziesiątego sierpnia Julia Szeremeta zdobyła srebrny medal na Igrzyskach Olimpijskich w boksie, przegrywając z Yu Ting-lin z Tajwanu. Pojedynek ten wywołał olbrzymią debatę ze względu na niejasności co do płci Tajwanki. Jednak największe poruszenie wywołał on na polskim prawicowym Twitterze, gdzie komentujący od dawna postulowali, że bicie baby poza domem też jest legalne. Widzisz, Marta, nie jestem taki najgorszy.
jedenastego sierpnia, Dzień Niepodległości Czadu. Z tej okazji trzy ciekawostki o Czadzie. jeden. Rocznie Czad zabija na świecie trzydzieści tysięcy osób. Dwa. Rocznie Czad w Czadzie zabija dziesięć osób. Trzy. Ambasadorem Czadu w Polsce jest Czadoman. trzynastego sierpnia, Międzynarodowy Dzień Leworęcznych. W ogóle w grupach i plemionach, gdzie jest większa walka i agresja, jest dużo większy odsetek osób leworęcznych niż w grupach pokojowych i nastawionych spokojnie do siebie. Hipoteza jest taka, że to przez to, że osoby praworęczne nie spodziewają się ciosu z tej strony. Co jednoznacznie pokazuje, że osoby leworęczne to zdradliwe kurwy. Moja była jest leworęczna. Można. piętnastego sierpnia, Święto Wojska Polskiego, defilada wojskowa w Warszawie z udziałem prezydenta. Andrzej Duda w swoim przemówieniu powiedział: słowa są zaiste wspaniałe. Jednak strzelby, karabiny maszynowe, okręty, samoloty i działa są nawet wspanialsze. Prawość pozostaje pustym słowem, jeśli nie wspiera go siła. A nie, przepraszam, to było przemówienie do narodu Benito Mussoliniego. Andrzej Duda powiedział tak: Samolo- samoloty robią fru fru, czołgi robią brum brum, musimy mieć więcej fru fru i brum brum niż nasi sąsiedzi i będzie git. Nasz kochany Andrzej. szesnastego sierpnia, roast Tomka Machnickiego, kolejny z serii ślubnych roastów ekipy Comedy Lab. Do zobaczenia na YouTubie. Zapytacie, jak mi poszło? Wspaniale, byłem wyśmienity. siedemnastego sierpnia. Rekordowe korki na Zakopiance i na samych ulicach miasta Zakopane. To dwudziestopięciotysięczne miasto przyjęło w długi weekend kilkaset tysięcy turystów. Najstarszy góral zapytany o tą sytuację powiedział: panie, przejebane. Tyle łoscypków trzeba było sprzedać, że nie miałem kiedy swojej łopcy wyjebać. dwudziestego sierpnia, pięćdziesiąta czwarta rocznica urodzin Freda Das- Dursta, wokalisty Limp Bizkit. Ja jestem psychofanem Limp Bizkit. Z tej okazji chciałbym zarapkorować piosenkę w stylu Limp Bizkit. I to będzie diss na moją byłą Martę. <clears throat> Jedziemy. Put your hands up, tu, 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 tu. Put your hands up, tu, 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 tu. Ej, Marta nie zdradziła mnie z jebanym kurierem D P D, bo to ja zdradziłem ją, ruchając jej matkę ją, wyruchałem jej matkę wow, wyruchałem jej matkę wow, wyruchałem jej matkę wow i teraz mam H P V.
dwudziestego pierwszego sierpnia. W wieku jedenastu lat zmarł Sven, najbardziej znany homoseksualny pingwin. W australijskim zoo razem z drugim pingwinem Magikiem tworzyli długoletni, udany związek. Na wieść o śmierci partnera Magik wyskoczył z okna. Magik, tak również nazywała mojego penisa moja była, bo wchodził cały, a ona nic nie czuła. I chciałbym tutaj zdementować, to nie dlatego, że mam małego, tylko ona miała gigantyczną pizdę. Chciałbym, żeby to wybrzmiało. dwudziestego siódmego sierpnia. Brytyjska grupa Oasis po czternastu latach zapowiedziała trasę koncertową. Tak. Ten najbardziej znany bry- brytyjski z brytyjskich zespołów ogłosił, że na zakończenie trasy zrobi najbardziej angielską z angielskich rzeczy. Przebiorą się pajacy i przylecą wyżgać się na rynku w Krakowie. trzydziestego sierpnia. Brazylia zbanowała Twittera. Elon Musk na wieść o tym zdarzeniu powiedział Dziękuję, to był sierpień. Okay. A... Dobra, kurwa. Jedziemy. Adolf Hitler. To tyle.